Historia zakonu Jedi jest pełna wybitnych postaci, utalentowanych wojowników, mądrych filozofów i legendarnych bohaterów. Jednak jedno imię zasługuje na zdecydowanie więcej uznania niż otrzymuje. Jest to Obi-Wan Kenobi. Jego wielkość nie polegała na ogromnej potędze, ani na przetrwaniu, ani na tym, że szkolił zarówno Anakina, jak i Luke'a Skywalkera. Wynikała z czegoś głębszego. Obi-Wan uosabiał zasady, które definiowały Jedi. Wielokrotnie powierzano mu najważniejsze obowiązki zakonu. Nie dlatego, że był najpotężniejszy, lecz dlatego, że wykazywał się wyjątkową stabilnością, dyscypliną i mądrością. Dzięki tym cechom był w stanie wykonywać obowiązki z rozwagą i zrozumieniem. W dzisiejszym materiale odpowiemy na pytanie, dlaczego Obi-Wan Kenobi reprezentował nie to, kim Jedi mógł być, ale to, kim Jedi powinien być. Może i nie był najpotężniejszym Jedi pod kątem samych umiejętności, lecz jego zwycięstwa nad jednymi z najpotężniejszych Sithów w galaktyce mówią same za siebie. Niejednokrotnie pokonał Dartha Maula. Wprawdzie dwukrotnie przegrał z hrabią Dooku, lecz zwyciężył w jednym z najważniejszych pojedynków w historii galaktyki, starciu z Anakinem Skywalkerem na Mustafar. Dokonał również tego, czego nie udało się wielu innym. Pokonał w pojedynkę generała Grievousa, odpowiedzialnego za śmierć wielu Jedi podczas wojen klonów. Prawdziwa siła Obi-Wana Kenobiego wykraczała poza biegłość w posługiwaniu się mieczem świetlnym. To, co naprawdę wyróżniało Obi-Wana, to jego niezachwiana lojalność wobec ścieżki Jedi, jego wewnętrzna siła w obliczu tragedii i jego opanowana wytrwałość, gdy galaktyka pogrążyła się w chaosie. Z tego powodu Rada Jedi wyznaczyła właśnie jego do walki z generałem Grievousem. Nie był to wybór czysto strategiczny. Było to świadectwo ich wiary w jego rozsądek, dyscyplinę i charakter. Moment ten został zresztą doskonale opisany w nowelizacji Zemsty Sithów. Jedi zgadzali się, że misja potrzebuje ich najbardziej inteligentnego, przenikliwego i niezłomnego mistrza Jedi. Po wymienieniu tych cech w sali zapanowała cisza i świadomość, że był to opis mistrza Jedi Obi-Wana Kenobiego. Każdy w Radzie to dostrzegł, z wyjątkiem samego Obi-Wana. Fragment ten tylko podkreśla jedną z cech definiujących Obi-Wana – skromność, bowiem nigdy nie postrzegał siebie jako kogoś wyjątkowego, co zresztą czyniło go tak godnym zaufania i silnym w oczach Rady Jedi. Jego siła nie pochodziła z ego, ambicji, czy nawet dążenia do perfekcji. Wynikała z całkowitego oddania ścieżce Jedi i głębokiego połączenia z mocą. I to jest prawdziwa różnica pomiędzy potężnym Jedi a resztą. Nie surowy talent, sprawność w walce, ani nawet poziom midichlorianów. Chodzi o to, jak głębokie jest ich połączenie z mocą. Pod tym względem Obi-Wan Kenobi nie miał sobie równych. Podczas gdy Sithowie próbowali zdominować moc, nagiąć ją do swojej woli, Jedi, tacy jak Obi-Wan Kenobi, postępowali zupełnie odwrotnie. Dostosowywali się do niej, dając jej się prowadzić, zamiast zmuszać ją do posłuszeństwa. Ta różnica w filozofii nie była tylko ideologiczna. Zasadniczo ukształtowała sposób, w jaki Jedi używali mocy, czy to w walce, negocjacjach, czy w innych sytuacjach kryzysowych. Moc jest często porównywana do płynącej rzeki, subtelnej, stałej i żywej. Moc ma wolę, prowadząc wydarzenia w kierunku równowagi lub konkretnych rezultatów. Niektórzy przyjmują bardziej neutralny punkt widzenia, podkreślając jej obojętność i zależność od percepcji. Lecz niezależnie od interpretacji, jeden element pozostaje spójny. Sposób, w jaki ktoś wchodzi w interakcję z mocą, definiuje jako ścieżkę. Jacen Solo przykładowo zdaje sobie sprawę z przepływu mocy, ale zmaga się z tym, jak bardzo powinien się temu przepływowi oddać. Innym przykładem jest Mace Windu, który wykorzystuje tak zwany punkt przełomu, technikę, która pozwala dostrzec, jak poszczególne wydarzenia są ze sobą powiązane i gdzie pojawia się możliwość do zmiany wyznaczonego biegu losu. Choć być może najbardziej klarowna interpretacja pada z ust samego Obi-Wana, ponownie w nowelizacji Zemsty Sithów. Mówimy o woli mocy. Ktoś, kto nie zna grawitacji, może powiedzieć, że to wola rzeki, aby płynąć do oceanu. To metafora, która opisuje naszą własną niewiedzę. Prosta prawda leży w tym, że tak naprawdę nie wiemy, czym jest wola mocy. Być może nigdy się tego nie dowiemy. Jest to rzecz tak dalece wykraczająca poza naszą ograniczoną wiedzę, że możemy tylko poddać się jej tajemnicy. Pokazuje to podejście Obi-Wana do mocy. Nie próbuje on definiować mocy, ani naginać jej do swojego zrozumienia. Szanuje jej tajemnicę, działa z pokorą i podąża za jej nurtem, dokądkolwiek może prowadzić. W Zemście Sithów różnica pomiędzy Obi-Wanem i Anakinem staje się bardzo wyraźna. Chociaż ich więź ukształtowała się przez lata lojalności i braterstwa, ostatecznie rozpadła się. Nie z powodu zdrady, ale dlatego, że reprezentowali dwie kompletnie przeciwstawne relacje z mocą. Anakin czerpał swoją siłę z emocji. Jego siła była zakorzeniona w pasji, miłości, strachu, gniewie i potrzebie kontroli. Emocje te napędzały jego umiejętności w walce, dając mu szybkość, siłę i niezwykłą intensywność, jednocześnie zaciemniając jego umysł, czyniąc go podatnym na manipulację i ciemną stronę. Chciał kształtować galaktykę, Jedi i moc w taki sposób, aby te pasowały do jego wizji. Natomiast Obi-Wan był w stanie znaleźć siłę w równowadze. Jego dyscyplina i powściągliwość nie były oznakami obojętności, ale wynikały z głębokiego zrozumienia. Zrozumiał bowiem, że odpuszczenie i uwolnienie się od wszystkiego jest jedynym sposobem na pozostanie w centrum mocy. Doskonale zresztą podsumowuje to komentarz Dooku podczas ich pojedynku na pokładzie Invisible Hand. Pozwolili, by moc nimi kierowała. Dooku kierował mocą.
To zdanie jest sednem prawdy o Jedi i dlaczego Obi-Wan, bardziej niż inni, reprezentuje ich najważniejsze ideały. Kiedy inni zmagają się z interpretacją mocy, Obi-Wan zwyczajnie podąża za jej przewodnictwem. Dlatego przetrwał tak wiele prób, dlatego powierzono mu krytyczne misje i dlatego finalnie był w stanie pokonać Maula, Grievousa, ale również samego Dartha Vadera. To, co czyni go tak wyjątkowym, to jego zdolność do równoważenia empatii z dyscypliną. Nie pozwalał, aby jego uczucia go kontrolowały, ale też nie ignoruje ich. Ta inteligencja emocjonalna odróżniała go od wielu Jedi. Relacja Obi-Wana z Anakinem jest jedną z najbardziej złożonych i ludzkich relacji. Rozumiał Anakina lepiej niż ktokolwiek inny. Lepiej niż Yoda, który dostrzegał niebezpieczeństwo. I lepiej niż Mace Windu, który dostrzegał buntownika. Obi-Wan widział cały obraz, znał mocne i słabe strony Anakina, jego oczekiwania i wątpliwości. I właśnie z tego powodu borykał się z tym, w jaki sposób mu pomóc. Możliwe jest, że gdyby Obi-Wanowi pozwolono poprowadzić Anakina bez ingerencji Rady i całego politycznego chaosu, upadek Anakina potoczyłby się inaczej. Obi-Wan dysponował emocjonalną bliskością i wiedzą, pozwalającą mu do niego dotrzeć. Finalnie jednak ta szansa została zaprzepaszczona. Jedi przez cały czas kontynuowali swoje zmagania z tymi samymi pytaniami. Czym dla galaktyki powinni być Jedi? Wojownikami, strażnikami pokoju, doradcami? Czy powinni pozostać z dala od polityki? Czy też może odgrywać aktywną rolę w kształtowaniu galaktycznych wydarzeń? Raz po raz debaty te doprowadzały Jedi do styczności z ciemną stroną i ryzykiem związanym z nadgorliwością, dumą lub biernością. Obi-Wan Kenobi wydawał się jednak rozumieć tę równowagę lepiej niż większość. Być może nawet lepiej niż Jedi z nowego zakonu Luke'a Skywalkera. Obi-Wan wiedział, kiedy walczyć, a kiedy ustąpić. Potrafił walczyć jako generał na pierwszej linii frontu wojen klonów, a mimo to potrafił nauczać, rozmyślać i doradzać. Nie był ślepy na wady zakonu, ale też nie porzucił jego ideałów. Ta klarowność pozwoliła mu pewnie nawigować w moralnym chaosie galaktyki. I to być może jest największe świadectwo siły Obi-Wana Kenobiego. Nie tylko jako wojownika, czy nawet mentora, ale jako Jedi, który naprawdę rozumiał, co to znaczy służyć przede wszystkim mocy. Kiedy galaktyka była rozdarta przez wojnę, terror i zdradę, on zachował równowagę dzięki swojemu powołaniu. Długo po jego śmierci jego przykład nie pozostał zapomniany. Jego życie stanowiło cichy, ale wpływowy model tego, jak kroczyć wąską ścieżką pomiędzy siłą a pokorą, wojną a mądrością, obowiązkiem a współczuciem. Na wiele sposobów pokazał, czym naprawdę powinni być Jedi. A co wy sądzicie o Obi-Wanie Kenobim? Dajcie znać w komentarzach. Jak zawsze zachęcam do subskrybowania kanału Moraband po więcej materiałów z uniwersum Star Wars. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.